Witam was bardzo serdecznie, moi byczki malinowe, w szalonym odcinku. Nieczęsto taki robię, bo dzisiaj wydamy siedemnaście tysięcy złotych na bitwy. Ale bitwy nie na dwie osoby, tylko i wyłącznie dzisiaj bitwy na cztery. Będzie grubo, na pewno liczę na przynajmniej jakąś dobrą, jedną, taką konkretną bitwę, na której sporo zarobimy, a jak będzie, zaraz się przekonacie. Standardowo również w tym odcinku macie do zgarnięcia tutaj takiego skina, żeby wziąć udział na niego należy zasubskrybować kanał z dzwoneczkiem, stawić łapkę w górę, skomentować ten odcinek, a jeśli mnie lubicie, chcecie mnie wesprzeć, możecie w tym miejscu podać mój kod adiksoon przez dwa, gdzie dostajecie dwa złote i dziesięć groszy oraz dziesięć procent więcej do depozytu przy wpłacie. Jeśli interesuje cię szybka i bezpieczna wymiana i kupno skinów, zapraszam cię na Pirate Swap. Z kodem adiksoon dostajecie trzydzieści pięć procent bonusu do wpłaty. Powiem wam, że boję się tego odcineczka. Tu jest, o patrzcie, zaczyna, ale nie, tam nie dołączamy. Tam akurat nie dołączamy. Nie za często takie bitwy na cztery osoby robię, więc pierwszą montujemy na pięć tysięcy. Na pięć tysięcy. Na, no na, na cztery osoby to będzie gigantyczna tutaj suma do wygrania. W każdej praktycznie bitwie na cztery osoby. Ta osoba, która wygra, no to zgarnia naprawdę bardzo dużo pieniędzy. No i liczę na to, że dzisiaj przynajmniej jedną taką grubą bitwę wygramy. Jak będzie, zaraz się przekonamy. Zaczynamy pięknie! siedemset złotych, ale tu Adrian dostał A W P za siedemset, ty. To jest grane. No i wychodzi na prowadzenie. Ja pierdzielę, no myślę... Okej, okej, let's go! Let's go! Już druga, druga para rękawiczek. Na stópki będzie, gitara. To mi się podoba, to mi się podoba, jest przewaga, ale musimy jeszcze, jeszcze tutaj nie możemy się zatrzymywać. Tutaj ten Adrian mnie goni. No tak naprawdę tu jeszcze wszystko jest do rozstrzygnięcia. Jeden konkretny skinek dla moich oponentów i jest tu bitwa przegrana. Dlatego fajnie jakby mi teraz dropło coś za ten digielek zielony. Ten digielek zielony za tysiąc siedemset złotych. On by nam tutaj na pewno zrobił już bitewkę. O kurde, isamu dostał za osiemset dwadzieścia. Klasik, no i, a, isamu zaczyna pod koniec bitwy klasycznie nadrabiać. Teraz już nie tylko ze strony Adriana jestem zagrożony. O, jest i cały czas prowadzenie, jest cały czas prowadzenie, proszę! Proszę, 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 daj ostatniego skina jakiegoś drogiego. No. Nie, nie. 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 Ja pierdzielę. No całą bitwę mi siedział na piętach.
No i niestety. Zielony digielek. Ja nie dostałem, ktoś inny, no i tak jak powiedziałem, no ten zielony digielek zawsze jak się go dostaje, to już raczej bitwa jest po grze. Dlatego teraz liczymy na kolejną. Lecimy po raz drugi bitewkę. Nie poddajemy się. Tamta bitwa była bardzo spoko, bo tam była bardzo duża pula w- do wygrania. Tam naprawdę każdy praktycznie dobre skiny dropił. Szkoda strasznie tamtej bitwy, szkoda strasznie, no ale kolejna przed nami. No i znowu ten Adrian, znowu Adrian jest na prowadzeniu od samego początku. Ale spokojnie, no tak jak sami widzieliście, co z tego, że my prowadziliśmy przez całą bitwę, jak i tak musiał chłop dostać jednego skina na samym końcu i całe prowadzenie poszło się pierdzielić. Teraz Emily wyszła tu na prowadzenie, kurcze pieczone, no czemu oni cały czas coś trafiają, a ja stoję w miejscu? Jest kosa, dobra. Ładnie, nadrobiliśmy z Aleksem, bo Aleks też był troszeczkę w plecy. No ale cały czas tu potrzebujemy konkretnych skinów. dwieście trzydzieści, no szkoda, że nie za osiemset. Cały czas gonimy, dawaj coś drugiego. pięćset, dobra. Jest do wygrania to. Tylko Emily. Kurde, no i każdy dostał jakiegoś drugiego skina. I ja, ja, ja teraz, ja teraz, proszę. Nie. Ja pierdzielę. Widzowie, widzowie, widzowie. Ani jednej bitwy dzisiaj nie wygramy. Jak na razie na to wygląda. Ty, widzę, że zmienili wygląd tych skrzynek U S P, A W P, A K. Nie wiem, czy zmienili tę zawartość. Możecie dać znać w komentarzu. Teraz tego nie sprawdzę, ale na pewno to zweryfikuję. Dobra, osiemnaście skrzynek. Ostatnia bitwa, widzowie. Za siedem tysięcy pięćset złotych. Wyobraźcie sobie sumę tutaj tej bitwy przy czterech osobach. siedem tysięcy pięćset razy cztery. Ile ta bitwa kosztuje? Jadymy. Ja pierdzielę, proszę. Od samego początku. Dominacja. Famasik. trzydzieści cztery złote. Niedobrze. Nie, to, to są jakieś jaja. Każdy coś trafił i ja zostałem z niczym, nie? O Boże. Dawaj, trzy skrzynki, no to jest początek. Nie ma też jeszcze co rozpaczać, no ale troszeczkę bolą mnie te wcześniejsze też bitwy.
I boję się, że nie wygramy tego. Boję się, że jednak dzisiaj będzie totalna masakra. Ale tak właśnie wygląda to przy bitwach na cztery osoby. Tutaj tylko i wyłącznie jedna osoba może się cieszyć z wygranej. I to potężnej zawsze wygranej. Więc dzisiaj obyśmy tutaj zdominowali jeszcze. Dobrze, nadrobiliśmy, trafiliśmy dwa, dwie kosy pod rząd, a i tak dalej prowadzenia nie mamy. Kolejny, emyczka. siedemset złotych. Dawaj, dawaj, nie zatrzymuj się, Adiksoon, nie zatrzymuj się. Trzeba jeszcze coś tutaj trafiać, dawaj tego digielka zielonego. Znowu wszyscy coś trafili, znowu ja zostałem sam, ale cały czas prowadzenie tutaj trzymam. Emily jest bardzo blisko, no i Emily już do wyszła na prowadzenie. Ajajajajaj, no dawaj, dawaj, jeszcze coś tu na sam koniec. sto czterdzieści dwa. No i teraz te skrzyneczki anarchii. O Boże, Boże, nie, no nie, siedemset złotych. Dawaj, jest! Tysiąc! Tysiąc! Cztery skrzynie! Nie. Dobra, on jeszcze jest daleko do nas, on jest jeszcze daleko. Okej. Byle żeby ta Emily nic nie trafiała. Jest kosa! Dobrze, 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 dawaj! Dawaj jeszcze coś. Dobra, digielek w dobrym stanie. dwieście dwadzieścia dziewięć, okej. Ostatnia. Jest, jest, widzowie! Jest bitwa! dwadzieścia... dwadzieścia pięć tysięcy tu było? O ku... Jedna bitwa! Jedna bitwa w tym odcinku! Ja pierdzielę! Uczcijmy to! Ostatnią bitwą. Na cztery osoby. Tylko nie, czekaj. Nie tak, nie tak. To jest Isamu i to jest Szeliga. Ja pierdzielę. Bitwa z Isamu i Szeligą. Musiałem tu widzowie dobić, musiałem. Po prostu musiałem. Po prostu tutaj musiałem dobić. Zobaczymy, czy ktoś tutaj trafi z nas hola. Kurczę pieczone, jak to przegramy, to... Dobra, ile to jest procent? trzy procent. Dawaj, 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 żeby tu cokolwiek... Szeliga. Szeliga. Nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę w to. To się nie dzieje. To jest underdog! Ja... Nie zauwa... Nie zauważyłem! Nie zauważyłem!
Matko Boska. Co tu... Co tutaj się wydarzyło? Co tutaj się wydarzyło? Zaraz się popłaczę. Ja pier... Ja nie wiedziałem, że to jest underdog, przysięgam wam. Ja dopiero to zobaczyłem, jak Isamu trafił tą, tego hola i mi się tutaj pojawiło zielone. Ja pierdzielę, nie wierzę, nie wierzę, ty, co tu się wydarzyło? Legendarna bitwa na tym kanale, nie było chyba takiej nigdy. Bitwa z Isamu i Szeligą i trafiliśmy dwa hole. Nie wiesz. Kończymy to, kończymy to, jak dobrze, że my do niej wbiliśmy. Kończymy ten odcinek. Dziękuję ślicznie, widzimy się w kolejnych. Nara.